Hej, Bachus, witam was w kolejnym odcinku, tym razem odcinek, w którym zaprezentuję wam gigantyczny opening 33 skrzynek. Całkiem sporo, prawda? Przez długi czas trzymałem sobie je właśnie na taką specjalną okazję, gdzie zobaczymy, ile tak naprawdę możemy zarobić na otwieraniu właśnie tych skarbów. W trakcie odcinka oczywiście na ekranie będzie wam towarzyszył licznik. Oczywiście Z to złoto, P pieniądze i zobaczymy, ile tego hajsu i oczywiście złota nam wpadnie. Nie zapomnijcie także o tym, że jeżeli odcinek wam się spodobał, łapka w górę jest mile widziana i oczywiście jeżeli interesuje cię tematyka Red Dead Online, no to na tym kanale znajdziesz wszystkie potrzebne informacje, a także takie eksperymenty. Luźniejsze materiały też raz na jakiś czas będą się oczywiście pojawiać. Zawsze myślałem, szczerze powiedziawszy, że te skarby działają w taki sposób, że jeżeli dostaniemy dużo golda, no to też dostajemy przy okazji mniej hajsu. No bo wiecie, jak dużo golda, no to mało hajsu musi być. A okazuje się, że nie. Ilość złota nie jest zależna od pieniędzy, pieniądze nie są zależne od złota, więc po prostu możesz dostać i mało złota, i mało pieniędzy, możesz dostać i dużo złota, i dużo hajsu, więc jak sami widzicie, nie jest to od siebie zależne. Ale tutaj przygotowałem sobie dla was takie małe podsumowanie i zobaczmy. Najmniej, jeżeli chodzi o pieniądze, dostałem 25 dolarów ze skrzynki. Absurdalnie mała wartość. 25 dolarów, masakra. Ale największa wartość, którą udało mi się właśnie odnotować, to 163 dolary i 96 centów. Więc całkiem spoko wartość. Myślę, że jest szansa dobić do tych 200, ale wymaga to dużego farta. Tak myślę przynajmniej. Ale sprawa jest kompletnie inna, jeżeli chodzi o złoto, ponieważ tutaj moim zdaniem też minimalna wartość, którą dostałem, jest też bardzo absurdalna, no bo 0,4 golda, naprawdę 0,4 najmniejsza wartość i oczywiście najwięcej no to 1,61, więc całkiem sporo. A oczywiście jeżeli chodzi o cały opening, to to widzicie na ekranie prawie 35 sztuk złota i do tego ponad 3000 dolarów. Całkiem przyjemny zastrzyk gotówki, ale okej, to tyle jeżeli chodzi o ten materiał. Mam nadzieję, że odcinek oczywiście wam się spodobał. Ja się z wami żegnam, siemano, cześć, elo!